Jadąc do zdarzenia w miejscowości Zebrzydowa, specjalistyczna grupa wodno-nurkowa jednym zastępem z łodzią, zjeżdżając ulicą Cieszkowskiego w stronę Staszica, y, uległa kolizji z samochodem osobowym wyjeżdżającym z ulicy Staszica. Na temat y, sytuacji, przyczyn, to w tej chwili nie będę się wypowiadał. Jedzie na miejsce grupa komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej z Wrocławia. Jest na miejscu policja, która przekaże takie informacje.
Co się stało wskutek tego zdarzenia?
Trzy osoby cywilne z samochodu osobowego zostały zabrane przez zespoły ratownictwa medycznego do szpitala. Strażakom w samochodzie ciężarowym y, nic się nie stało. To oni pierwsi udzielili pomocy poszkodowanym w tym samochodzie osobowym. Dodatkowo z jednostki w Bolesławcu zadysponowane zostały zastępy y, do udzielenia pomocy, w tym y, zastępy, które miały się udawać również do Zebrzydowej, do zdarzenia, do którego była zadysponowana ta grupa. Samochód ciężarowy nie nadaje się do samodzielnego odjazdu ze względu choćby na to, że ma uszkodzone światła. Zostanie za zgodą policji scholowany. Tak samo odholowana zostanie łódź z przyczepką, a samochód prywatny przez osobę prywatną też nie nadaje się do jazdy.